Siema, siema, to jest odcinek, w którym wam pokażę, jak mieć siorba całą grę, ale tylko w trybie nikogo nie zostaw, bo jak wiecie, w tym trybie, a musicie, tak na początku, musicie dać nieuzupełnienie oddziału. O, będziecie grać sami na duo. Jak wiadomo, w tym trybie dostaje się siorba całą gierkę, ale jak powalą naszego teammate'a, to niestety, ale dostajemy minusowe H P i mogą nas też zabić, nie dostajemy już siorba. Ale mój kolega dzisiaj sobie tak gra, ja tak, tak sobie z nim gadamy, on mówi, ty, bo ja gram bez teammate'a i ja mam cały czas siorba i takie, ty, to jak, to jak nie zabiłem w ogóle twojego teammate'a, to ty będziesz miał całe, całą grę siorba. On, no tak. Pozdrawiam Douglasa, który tak zrobił, znaczy to on nie zrobił, tylko gra wywaliła jego teammate'a, nie połączyła mu. No i zobaczymy, czy to będzie działać, bo nie wiem, znaczy jak to pewnie oglądacie, no to będzie działać, co nie? Będzie. Zrobię, nie wiem, może pokażę wam na jakichś ludziach albo na czymś. No. Mm. No dobra. To gramy. Fajny ogólnie ekran wczytywania mam. Bardzo mi się podoba. No. Nie no, Drift to fajna skórka. Tylko przez ten mit na polskim Twitchu hmm, wyszło, że to Drift nieudacznik. Nie no, Drift to fajna skórka. No i dobra. Widzicie? Mam siorba. Nie mam teammate'a. Patrzcie, ale komuś możecie zbić siorba, co nie? Ej, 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 panowie, spokojnie. Ja się odsuwam. Mam siorba cały czas. Co nie? Nikogo nie zostaw. Witaj w trybie nikogo nie zostaw. Nie wiem, polećmy se mm, Hot Dropika, czyli Pleasant Park. Siorb mi się cały czas nalicza, nie mam teammate'a, nikogo mi nie powalą, więc siorbika będę miał cały czas i to jest bardzo fajne. Mam nadzieję, że nikt tego nie nagrał, bo ja to nie wiem, puszczę chyba dzisiaj, kiedy to nagrywam, czyli zaraz wam powiem. piątego lipca, nie wiem, czy to oglądacie przed tym, przed odcinkiem, w którym wam mm, pokazałem ten tryb, czy nie. Mm, bo mam odcinek, tylko to mam z live'a, więc jakoś będzie trochę kijowa, no bo live, co nie? Ale mam nadzieję, że wam się, kurde, typo wylądował. Dobra. Nice. Muszę być chwilę cicho. Ale pełne skupienie. Ale widzicie, siarp mi się nalicza. Ej, nie no, tak się nie da grać. Się nie ma broni.
Rozwalę go. Rozwalę go. No dawaj, na kilofy. Pff, rozwaliłem go, przepraszam, jak wam się wydarłem. Gościu. To kurde, inna klasa gry. Dobra, chodźcie. Jak wam naplułem do ucha, to przepraszam. Ech. Ej, to ja mam dobrego aima, co nie? Ale patrzcie, mam sto siorbika. Teammate'ami nie powalą. <laughs> Można grać. Może na tą całą grę dogram, to może tamtej gry nie będę wrzucał. Ale pozdrawiam Kubę, z którym grałem. Nie wiem, czy tą grę będę wrzucał. Tamtą. Postaram się wrzucić, tam będzie kijowa jakość, tak jak mówiłem. Oj, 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 ale pod nóżkami. Ale pod nóżkami. Oj, oj, oj. Ej, ej, ej. Nawalasz się tam, to się nawalaj. Dobra. Pe- pełne skupienie. Kurde. Tam jest typo. Czy się wychyli? Ojej, on wbiega na dach. Wiecie co, idę zająć sobie pozycję. Idę sobie zająć pozycję. Ej, a ja, a ja mam dobrego, co nie? Ja, a ja mam bardzo dobrego. Ej, on tego nie dostał. Tutaj musiałem wyciszyć, ale jeśli wam się filmik spodobał, to łapeczka i subik mile widziani. Trzymajcie się, cześć i pa.